Cześć, witajcie na kolejnym live'ie z Krzyniem. Dzisiaj Was chciałem zaprosić do wsparcia pewnej inicjatywy. Wiemy, wkrótce zaczynamy swoje rozliczenia podatkowe, pity wypełniać. No i oczywiście jest, że tak powiem, wyścig o ten tak zwany jeden procent z podatku. Dlatego chciałem Wam rekomendować e, przedsięwzięcie, którego jak śledzicie mój wideowlog nieraz promowałem. E, mam na myśli tutaj chrześcijańską misję społeczną Teen Challenge, która na co dzień e, zajmuje się pomaganiem e, głównie mężczyznom wykluczonym e, z życia społecznego ze względu na bezdomność czy problemy z alkoholem. Wiadomo, że takich ludzi nie należy zostawiać samych, tylko wyciągnąć rękę pomocną. Oczywiście nie każdy z tej ręki pomocnej skorzysta. No i z racji tego, że jest taka możliwość, że można jeden procent ze swojego podatku, czyli tak naprawdę za tak niewiele zrobić wiele, wesprzeć podobne inicjatywy jak Teen Challenge, to chciałem Was przede wszystkim zachęcić, żebyście jednak ten jeden procent nie przeznaczali dla fiskusa, tylko dla organizacji pożytku publicznego. Jeżeli nie wiecie, nie macie jakiejś takiej ulubionej inicjatywy, którą byście chcieli wesprzeć swoim jednym procentem, no to możecie skorzystać z mojej rekomendacji i wesprzeć Teen Challenge. Natomiast jeżeli macie już organizację, którą żeście sobie upatrzyli i zaufaną przede wszystkim, to jak najbardziej wesprzyjcie ją. Przede wszystkim nie po to, żeby fiskus zeżarł te pieniądze, już tak mówiąc kolokwialnie. Zaznaczam, że ja nie mam nic przeciwko płaceniu podatku. Uważam, że one są potrzebne i konieczne. Natomiast mam wiele do życzenia odnośnie ich sposobu zarządzania. Natomiast na tą chwilę w tej kwestii no, ja nie jestem w stanie nic zrobić. Oczywiście mogę swoje zdanie jakkolwiek na ten temat wyrazić. Więc jeżeli jest możliwość, żeby chociaż ten jeden procent gdzieś tam komuś podarować, który i tak tak naprawdę <laughs> ucieknie z mojej kieszeni, no to dlaczego nie postąpić w ten sposób? Dlatego zachęcam Was jednak, żebyście o tym jednym procencie pamiętali.
Natomiast jeśli chcesz skorzystać z mojej rekomendacji, to dlaczego akurat Chrześcijańska Misja Społeczna Teen Challenge? Po pierwsze dlatego, że znam osobę w postaci pani Gabrieli, która tutaj zarządza jednostką na Śląsk, czyli Katowice-Chorzów. I widzę jej ogromny wkład, przede wszystkim serce, i które wkłada dla tych ludzi, gdzie bardzo często, no niestety ludzie są jacy są, no są bardzo niewdzięczni i niejednokrotnie na pewno jej się to mentalnie, że tak powiem, obrywa. Zresztą sam też miałem niejedną negatywną przygodę, jeśli chodzi o ludzi, którym wyciągnąłem w jakikolwiek tam sposób rękę pomocną, więc troszeczkę rozumiem sytuację Gabrieli. Natomiast działa dzielnie, wie, że to co robi, słusznie robi i za chwilę to jeszcze uargumentuję. Natomiast też, co więcej, stanowi rodzinę zastępczą dla takiego jednego młodego chłopaka, więc widać, że taka dusza społecznika to w niej tkwi, że jest taką altruistką i można powiedzieć, że bardzo dobre relacje się ułożyły między mną a panią Gabrielą, zresztą nie tylko między nami. I dlatego no, nie ukrywam, że z racji tego, że widzę, co ta kobieta robi, ile serca w to wkłada, często wyjmując proporcjonalnie mniej niż to, co dała od siebie, bo więcej daje niż tak naprawdę może. Jest to wystarczający powód, żeby z czystym sumieniem stanąć tutaj przed kamerą i w twarzą do Was i powiedzieć Wam, czy Wam się to wyświetla na laptopie, czy na telefonie, że z czystym sumieniem polecam panią Gabrielę z Chrześcijańskiej Misji Społecznej Teen Challenge, jej robotę, jej inicjatywę. Jeżeli naprawdę możesz zrobić tak niewiele, dając tak naprawdę, przepraszam, na odwrót, zrobiąc tak wiele, tak naprawdę dając tak niewiele, no to myślę, że jeden procent możesz podarować. Ale zaznaczam, jeżeli masz jakąś organizację, której jesteś pewny i chcesz wesprzeć, to ten jeden procent podaruj na tamtą organizację, jakakolwiek by to nie była, no bo wiadomo, że jeden procent <clears throat> siak czy siak możemy podarować na organizację pożytku publicznego i nic więcej. To jest powód, dla którego mogę rekomendować tutaj i zachęcić Was. Tym bardziej, że takie przedsięwzięcia najczęściej właśnie z takich niewielkich datków tak naprawdę żyją i mogą funkcjonować. To wam się wydaje, że jeden procent, a co to jest, sobie tak policzycie, a to tylko dwadzieścia złotych, no może niektórzy pięćdziesiąt złotych. No nie jest to jakaś e, kolosalna e, kwota, natomiast słuchajcie, takie organizacje tutaj mogą zebrać na przykład jakieś ekstra trzysta złotych w danym roku. Przy dobrych e, układach e, siedemset złotych. To jest taka sinusoida, nigdy nie jest to, no zależy to od, od wielu czynników, przede wszystkim od wysokości podatku, z kwoty bazowej, z której odprowadzamy ten jeden procent, zależy tak, także od darczyńców, którzy ten jeden procent po prostu wpiszą w swoje rozliczenia podatkowe, o ile w ogóle wpiszą, więc to jest taka roczna sinusoida, natomiast jest to roczny, chociaż raz w roku taki zastrzyk gotówki dla tych organizacji i one dzięki temu mogą prosperować. To nie jest tak, że one sobie napiszą fajny biznesplan i nagle wszystko będzie szło. Nie, oni to wszystko robią charytatywnie. Ta działalność polega na altruizmie i dlatego dla nich każda razowa wpłata jest bardzo pożyteczna. Dlatego też jeżeli byście chcieli więcej zrobić coś od siebie, to ja zachęcam do regularnych miesięcznych wpłat, bo nawet ta symboliczna złotówka, czy ten piątak, czy, ten, czy ta dyszka miesięcznie dla takich przedsięwzięć to też jest coś ogromne, tym bardziej, że to jest comiesięcznie jakiś stały koszt, a stały koszt, znaczy stały dochód, a stałe koszty też takie organizacje mają, przede wszystkim jak mają lokal, to muszą ten lokal opłacić i zimą teraz muszą ten lokal ogrzać. Więc jeżeli chcesz dać coś od siebie więcej i co miesiąc wspierać symboliczną kwotą, która oczywiście zależy tylko i wyłącznie od, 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 od Twoich możliwości finansowych i chęci, jakie chcesz na to poświęcić, to ja też zapraszam do takiej symbolicznej wysyłki wybranej przez siebie kwoty. Słuchajcie, wszystkie informacje odnośnie K R S-u, odnośnie tego, gdybyś chciał co miesiąc lub co jakiś czas wesprzeć przedsięwzięć tutaj, oddział Katowice, jest zamieszczony oczywiście w opisie tego materiału. Zachęcam tam zajrzeć i pamiętać o tym nagraniu przy deklaracji podatkowej. Ewentualnie można skorzystać chociażby przez fanpage facebookowy Teen Challenge i tam też to jak najbardziej odszukać i, i w ten sposób wypełnić swoją deklarację, czy też wprowadzić na listę przelewów na swoim koncie opcję stowarzyszenia i wybraną przez siebie kwotę co miesiąc wysyłać. Dlaczego jest to ważne? No ja odpowiem na to, można uargumentuję to w dwóch wypowiedziach. Po pierwsze, na pewno słyszeliście takie powiedzenie, że to, co od siebie dajesz, wraca do ciebie i to z potrojoną siłą niczym bumerang. Jeżeli wysyłasz dobro, wraca dobro, jeżeli wysyłasz zło, to wraca zło. Ja powiem tak, nie zawsze się to w moim życiu sprawdziło, co nie zniechęciło mnie do czynienia e, dobra. E, Jednak postanowiłem, ja mam takie przysłowie, kiedyś usłyszałem, że to szlachta nie bierze przykład z plebsu, tylko plebs powinien wziąć ze szlachty. A że czuję się taką szlachtą, ale w takim metaforycznym, przy, w takim metaforycznym uznaniu tego słowa, no to przecież nie będę brał przykład od ludzi, którzy źle postępują. Niejednokrotnie dobro do mnie wróciło, niejednokrotnie do mnie nie wróciło, ale trudno się mówi, wa- ważne, że jestem po prostu sobą i robię to, co uważam za słuszne, czyli uważam, że jak tylko mogę komuś pomóc, to po prostu pomogę i się nie zastanawiam na to, co wszyscy dookoła na ten temat mówią i się na to za- zapatrują. Natomiast też nie będę ukrywał, że ludzie, którzy wyrządzili w jakimś tam sensie zło, czy to w stosunku do mnie, czy w stosunku innych ludzi, no też nie będę ukrywał, jakoś nie widzę, żeby do nich ten bumerang powrócił. Natomiast ja powiem tak, nie sądź, bo sam będziesz sądzony, więc się tym nie przejmuję, prędzej czy później przypuszczalnie oni za swoje czyny i tak zapłacą, czy to będzie już w tym życiu, czy, czy, czy już na ich sądzie ostatecznym. Więc mam do tego po prostu dystans i aczkolwiek muszę zauważyć z własnego życzenia, że, z własnego życia, że przyciągam coraz lepszych, wspaniałych ludzi, tylko dlatego, że to dobro ze mnie, chyba mogę powiedzieć, że emanuje, bo inaczej to pewnie bym nie przyciągał takich ludzi, a czasami jak słyszę historię, <laughs> historię, co się ludziom niektórzy zdarzają, no to ja mówię, no przyciągnąłeś to, co sam od siebie dajesz. I to są naprawdę nie, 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 niezwykłe historie, a jakoś ja takich cudownych przygód, jeśli chodzi o te negatywne sprawy, nie mam, więc, <laughs> więc myślę, że to jest bardzo dobra ścieżka. Natomiast jeżeli jesteś osobą wierzącą, no to myślę, że w tej sprawie powinieneś się jak najbardziej odwołać do autorytetu, jaki, przepraszam, jakim jest Słowo Boże i zobaczyć, co na ten temat tak naprawdę Bóg chciał nam powiedzieć. No i chciałem Wam przytoczyć tutaj Ewangelię Mateusza, rozdział dwudziesty piąty, rozdział od trzydziestego pierwszego do czterdziestego szóstego. Już to kiedyś cytowałem, nie będę dzisiaj Wam tego odczytywał. Zrobię z tego taką puentę. Oczywiście zachęcam otworzyć Biblię i to jednak przeczytać. Powtórzę Ewangelia Mateusza, rozdział dwudziesty piąty, werset od trzydziestego pierwszego do czterdziestego szóstego. I tam jest powiedziane coś takiego, że tak naprawdę cokolwiek uczynisz swojemu bratu, czyli nie wiem, nakarmisz go, bo jest głodny, odziejesz go, ponieważ nie ma e, ubrania albo po prostu marznie, bo ma letnie ubranie. Cokolwiek y, zrobisz temu bratu, uczynisz, to tak naprawdę to jest tak, jakbyś zrobił to samemu Jezusowi Chrystusowi. I w tym wersetach, które podałem, jest powiedziane, że są dwie osoby, osoby powiedzmy podzielone na prawą część, lewą część. Jedni się dziwią, dlaczego ich Pan Bóg, że tak powiem, <laughs> wychwala, no bo uczyniliście cokolwiek bratu, uczyniliście mnie, a drudzy, no ale jak? Przecież my tobie nic nie zrobiliśmy. I odpowiedź, cokolwiek uczyniłeś bratu, uczyniłeś mnie. Dlatego ci z lewej byli źli, a ci z prawej byli dobrzy. Oczywiście prosiłbym, żeby tutaj jakaś taka nomenklatura polityczna, czyli prawo i lewo, czyli prawe stronnictwo polityczne czy lewe, to, to jest kompletnie nie na temat. Proszę tego politykę do takich rzeczy nie mieszać. Tu jest akurat ewidentne, tak jest powiedziane w Słowie Bożym o podziale na prawo i, i lewo, więc dlatego, jeżeli jesteś, jesteś osobą wierzącą, to myślę, że tym bardziej powinieneś rozpatrzyć to. Ja nie twierdzę, że nie robisz, no ale sam sobie odpowiedz na pytanie, jak bardzo robisz takie rzeczy, o którym tutaj jest mowa, czyli pomagasz swoim bliźnim. No i przez ten jeden procent no w sumie możesz w jakiś tam sposób to, to, to zrobić. To jest tak samo, jeżeli wspierasz jakąś organizację comiesięcznymi datkami, no to okej, nie korzystaj z mojej rekomendacji, bo jeżeli już to robisz, to tak naprawdę robisz dobrze, no i nie wszyscy muszą wspierać <laughs> jedną organizację. No, no wiadomo, że z racji moich bliskich stosunków z, z panią Gabrielą, no to będę tutaj jednak blisko działał przy pani Gabrieli i raczej ją rekomendował, ale to, co robisz, jeżeli robisz, też jest dobre, a jeżeli nie, no to masz jakąś taką okazję, można powiedzieć, zacząć, chociaż w ten sposób jakoś pomagać, od czegoś trzeba zacząć tak naprawdę. To, to nie jest tak, że ja też od razu wiedziałem, jak powinienem postępować, ale czegoś ja Wam powiem, czego ja się nauczyłem, dlaczego uważam, że wsparcie takich organizacji jest lepsze niż na przykład słyszę em, takich pięknoduchów, że widzą be, bezdomnego czy i dadzą mu tam, nie wiem, tą złotówkę czy pięć złotych. Ja to kiedyś też powiedziałem. Dasz pieniądze takiemu, on pójdzie do sklepu i kupi alkohol. Nie daj Boże, schleje się jak świnia i wpadnie pod samochód. Co zrobiłeś? Zabiłeś człowieka za swoje pieniądze. Ja wiem, że nie mogę wsadzać wszystkich do jednego worka, ale nie oszukujmy się, że takie rzeczy się zdarzają. Dlatego wolę wesprzeć taką organizację, ponieważ ja wiem, że moje pieniądze na co idą. Chociażby na opłacenie lokalu, ale jeżeli ktoś to robi, jest ekspertem w danej dziedzinie, jeżeli wie, że ma, nie wiem, tam ludzi bezdomnych czy e, ludzi z problemami alkoholowymi, ja bym ich nie nazwał od razu alkoholikami, bardziej ludzie z problemami alkoholowymi, z czego część jest na pewno alkoholikami, tak? Ehm, to ci ludzie w danej organizacji po prostu wiedzą, co zrobić, żeby temu człowiekowi pomóc. Ale żeby pomóc, muszą mieć gdzieś, nie wiem, chociażby siedzibę, żeby spotkać, porozmawiać, gdzieś go tam wysłać, zrobić, nie wiem, papiery, czyli mieć, nie wiem, drukarkę, tusz do drukarki, żeby, nie wiem, wydrukować chociażby zaświadczenie, że ten pan jest wysyłany od nas gdzieś tam. I myślicie, że co, że tusz do, do drukarki takie organizacje dostają za darmo? Nawet światła nie dostają za darmo, czyli prądu tak naprawdę. Też muszą za to zapłacić. Ale jeżeli ja daję tej organizacji, którą znam, którą mam pewność, jeżeli zobaczę w telewizji, czy na portalu się pomaga, czy zrzutka i nie wiem, czy to jest sprawdzone źródło, czy ktoś po prostu próbuje mnie nabrać na, na pieniądze i tu mam często takie wątpliwości. A tutaj jak znam panią Gabrielę, to jestem w stanie z czystym sumieniem wam to rekomendować, ponieważ wiem, na co te pieniądze idą. I też wam opowiem historię, też już to kiedyś mówiłem o tym. Kiedyś byłem z Martiną, pojechaliśmy sobie tam w góry, dokładnie na Magurkę Wilkowicką. I w Bielsku Białej przychodzi do nas pan, wyglądał normalnie, młody chłopak, młodszy ode mnie i mówi, że jest bezdomny, czy mógłby dostać coś na jedzenie. E, alkoholem od niego nie czułem, ale sobie przypomniałem, że mam kanapki, które żeśmy nie zjedli. Wyciągnąłem z plecaka, dałem mu, E, powiedziałem mu, że tyle mogę dać, no bo drobnych nie miałem, no co, co prawda w portfelu miałem, potem zobaczyłem, że dwanaście groszy <laughs> i grube pieniądze, bo już bilet kupiłem, no to <laughs> wiecie co, no, no pięć dych, no to trochę, no mimo wszystko, nie żebym żałował, ale jednak no ja nie śpię na pieniądzach i też się liczę z każdą złotówką i, Tutaj, na, ale co nie zmienia faktu, że potrafię, jeżeli trzeba coś pomóc, chociażby w tym Teen Challenge, czyli pani Gabrieli, to jeżeli tylko mogę, to, to, to dzielę się swoimi funduszami w miarę możliwości. No ale żyć też muszę, więc też nie oczekuję, że będziecie jakieś kolosalne kwoty wydawać. No ale jeden procent to i tak albo fiskus zje, albo po prostu to komuś ofiarujecie. E, potem żeśmy z Bielska wrócili, wysiadamy w Chorzowie, przychodzi do nas facet, też chce na bułkę. Tylko że w tym momencie tak. Facet się chwieje i od niego wali alkoholem. To już tam wali wszystko. Jabole, wódka, piwo. I on marudzi, bo jest głodny i jęczy. Ale powiedzcie mi, skąd on miał pieniądze na alkohol? To co, nie mógł kupić sobie jedzenie? W tym momencie nie było, ja nie miałem w ogóle żadnych problemów, żeby się nad tym za-, e, rozważać czy coś. Nie, facet śmierdzi wódą, na pewno miał pieniądze, jak przepił pieniądze, nie głoduje. I widzicie, to wszystko było jednego dnia. Jedno się wydarzyło w Bielsku Białej, drugie u mnie w mieście w Chorzowie. I to jest takie porównanie. Jeden człowiek, być może ten w Bielsku faktycznie potrzebował pomocy, nie wiem. Dostał ode mnie kanapki. Może mu to posłużyło, może nie. Pytanie, czy mnie oszukał, czy nie. Nie zastanawiam się, czy zostałem oszukany. Ktoś mnie poprosił, mogłem, to tyle, ile mogłem w danej chwili, to mu dałem, bo jakby nie miał kanapek, no to nie ukrywam, no nie dałbym mu pieniędzy, no bo jednak mimo wszystko brak drobnych, no nie dałbym tyle, mimo że miałem pięćdziesiąt złotych, bo to dla mnie jednak troszeczkę kasy jest. W Chorzowie przychodzi facet, który przepił pieniądze, trudno. To jest jego problem. Ja się nad tym nie zastanawiam. Ja naprawdę nie chcę nikomu dawać, żeby ktoś za moje pieniądze wpadł pod samochód. Albo komuś dawać na alkohol. Nie. Takiej opcji nie ma. Dlatego ja wybieram takie organizacje jak Teen Challenge, które tutaj działają. Przede wszystkim wiem, co robi Gabriela tutaj, która tym zarządza. I tak naprawdę to pomagam jej. Więc jeżeli w jakiś tam sposób moja argumentacja do Ciebie trafiła, jeżeli nie wiesz, co zrobić ze swoim jednym procentem, jeżeli nie wspierasz kogoś miesięcznie tym symboliczną złotówką, piątakiem, dyszką, no, tak jak powiedziałem, nikt ci nie, nikt nie mówi, że masz od razu stówę wysyłać albo dziesięć procent dochodu. Nie, nic z tych rzeczy. Dowolną kwotę. I moje świadectwo na temat Gabrieli i tego, co ona tutaj robi w tym Teen Challenge, jest dla Ciebie wystarczająco przemawiające. Zapraszam do opisu materiału. Tam są wszystkie podane numery konty, K R S-y i te inne. Wszystko, co jest Ci potrzebne, żebyś to mm, uczynił i, i, i wsparł tą inicjatywę. E, tym bardziej, że takie inicjatywy, jak chociażby tutaj działalność pani Gabrieli, nie jest uznawana w świecie. Podam przykład.
Tutaj w mieście Chorzów, czy tak samo jak w mieście Katowice, e, samorząd terytorialny, czyli tutaj prezydent i tak reszta, uważa, że wcale nie mamy problemu z bezdomnymi. Co jest kłamstwem. Uważa też, że wcale nie mamy problemu z ludźmi, którzy mają problemy z alkoholem, co też jest kłamstwem. To samo w Katowicach. Tylko że widzicie, jeżeli był potrzebny flash mediów, żeby pokazać, jaki to Urząd Miasta Katowice jest wspaniały, jacy tam są ludzie z tego samorządu, jakimi są altruistami, wspaniałymi ludźmi. Otwarli coś takiego przy pomocy pewnego człowieka, który się podaje za chrześcijanina, a żeby było śmieszne, został przez starostów swojej organizacji religijnej wyrzucony. Otworzył coś takiego, co się nazywa sklep socjalny dla osób ze słabymi dochodami, gdzie tak naprawdę każdy może kupić po obniżonej cenie, ale nie każdy zrobi tam zakupy. Czyli trzeba mieć jakiś tam status osoby rzeczywiście biednej. Nie wiem, bo się tym nie interesowałem, jak to działa w praktyce. Słuchajcie, kiedy trzeba było wystąpić przed mediami i tak dalej, ci ludzie z miasta Katowice, bo to powstało na osiedlu Tysiąclecia, przypomnieli sobie o osobach potrzebujących. Jak do tej pory to tego problemu nie było. Nie, skądże znowu? Jest takie stare powiedzenie. W państwie komunistycznym źle dziać się nie może. Podobno żyjemy w wolnej Polsce. A tymczasem wiele aspektów z komuny ciągle, ciągle otacza nas w naszym życiu. Już nie mówiąc o tym człowieku, który to otworzył, bo on to robi pod publiczkę ewidentnie, jak już powiedziałem, został wyrzucony ze swoich organizacji religijnych. E, miał tam jakieś problemy na tle seksualnym, nie wiem jak to się skończyło, nie bardzo mnie to interesuje, ale chciałem wam tylko po prostu podać przykład e, ze swojego rejonu, jakim jest Śląsk, czyli Chorzów, Katowice przede wszystkim, e, dobrze, Ruda Śląska, Świętochłowice, no te, te, te miasta najczęściej, czyli ze swojego podwórka, jak to wygląda w praktyce i obawiam się, że część z Was w ogóle wie, o czym ja mówię, ale gdybyś nie wiedział, to Ci informuję, że takie niezłe jaja się po prostu w tym, w tym kraju dzieją. Dlatego jest to bardzo znaczące, że jeżeli te, tacy jak my nie będziemy wspierać ludzi, którzy faktycznie coś robią, A nie, bo media o mnie napiszą, sława, bla, bla, bla. Bo to, że Urząd Miasta Katowice chciał się pokazać, to mnie to nie dziwię. Pewnie Chorzów zrobi to samo. Bo tutaj jest, że tak powiem, przy tym Teen Challenge jest taki e, niemedialne. <laughs> To zapraszam do pomocy, nawet jeżeli jesteś osobą niewierzącą, niech Ciebie to nie zwiedzie, że to jest chrześcijańska misja społeczna, bo czynienie dobra jest naprawdę fajne bez względu na wyznanie religijne. Chyba wszystko, co chciałem Wam powiedzieć. Dzięki, żeście mnie wysłuchali. Zapraszam Was do przemyśleń i jeżeli możecie, pomóżcie. Zostawiam Wam to do przemyślenia samodzielnie. Pozdrawiam. Cześć.